Witam serdecznie, Pasieka u Zbyszka. Zamiast malować farbą ule, no to opalam je, żeby były tak troszkę ekologicznie, a nie będą nasiąkać wodą. I to jest taki fajny też sposób. Takie opalanie jest od dawna znane, zwłaszcza w leśnictwie, gdzie kołki takie na ogrodzenie siatką na przykład leśną, to się opala i do ziemi się wkłada, one wtedy tak nie przyjmują wody i długo, długo jest ogrodzenie. Tyle by było na dzisiaj. Pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się, na razie.